O, jesteśmy wieśniaku już prawie na miejscu.
No, już prawie na miejscu.
Właśnie i dzięki, dzięki za te ciuchy nowe.
Jeszcze zobaczę za tymi górami.
Są bardzo stylowe. A skąd ty je w ogóle wziąłeś?
A no widzisz. Siema.
Chyba już niedaleko ta, te miasto, nie? Opa, jak w mordę strzelił.
A wiedziałem, że za tymi górami będzie to miasto. No to było banalne, no. Te podobieństwo tutaj.
Skalne miasto. Skalne jakieś. Wchodzimy.
Ciekawe.
Mało coś osób w tym mieście, nie sądzisz?
No, budynki są.
Hmm. Ale dziwny dach. Pa, jak... Tu pajęczyny jest w cholerę.
Hmm. Chyba ktoś tutaj dużo nie mieszkał.
No. Ej, choć tam jakiś fagas jest, może coś od niego się dowiemy.
Albo ktoś umarł.
Dobry?
Dobry.
Dobry.
Yy, mamy do pana pytanie. Czy ten dom jest opuszczony, czy po prostu taki zaniedbały?
O, proszę panów, ten dom stoi tu od dwóch lat. Próbuję go sprzedać za dziesięć sztuk złota. Jakbyście chcieli kupić, no to...
Akurat tyle mam. To bym poprosił tą chałupę.
Okej.
To olej. Zby Zbychu, nasz nowy dom.
Bierz ta.
Olej to.
Olej Zbychu.
O kurde, pajęczynę się zaplątałem.
Domki? Takie dziwne.
Niszcz, niszcz tą pajęczynę. Trzeba tu trochę urządzić tą chałupę. Właśnie widział, widziałeś te... A, zaplątałem się w pajęczynę. Widziałeś te targowiska tam? Gdzieś tam koleś był, może ma coś dobrze na sprzedanie albo na kupienie.
No widziałem, widziałem. A może się już prześpimy tam.
Ej, chodź do tego kolesia jeszcze.
Znowu spadł.
Pomocy! Pomocy!
Ej, słyszałeś?
Nie, no tak, no to chyba coś tam słyszałem.
Kupi... Koleś kupi drewno i sprzeda murzyna. Dobry.
Dzień dobry.
Słyszę,
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dobry.
widzę, że ma pan murzyna na sprzedanie.
Tak, tak, mam.
Możemy go obejrzeć?
Dobrze, zapraszam za mną. Zapraszam. Oto Mudzin.
Pomocy, podróżnicy!
Ty! Ty, to ten murzyn, który był w dżungli!
Zostałem...
A mogliśmy go złapać.
Zostałem wyruchany przez własnego kolegę przy targowisku. Pomocy!
Ty, to ten murzyn, co bo nam banany dał.
No Jezu, mogliśmy go już wziąć dawniej, to byśmy dostali za niego trzy złota, no.
Kiedyś mój kolega, on mnie wyruchał na moim targowisku.
I za ile tego...
Wziął i pojmał mnie do klatki.
Ej, za ile ten murzyn?
Za trzy sztuki złota.
O...
Ja dam jedną.
Zabiję cię!
Dam, dam banana.
Nie, nie, nie. Trzy sztuki złota to wystarczająca cena.
Dam... Dam banana.
Dwa i pół złota.
Mam zgniłe mleko. I banana.
A ja dam trochę drewna.
Nie, nie, nie. Trzy złota. Trzy sztuki złota.
Dobra. My się tu musimy naradzić ze Zbychem.
Nie ma targowania ze mną, proszę państwa.
Naradzimy się.
Chodź, chodź Zbychu tutaj.
Dobrze, dobrze.
Proszę, ratujcie mnie!
<clears throat> Zbychu, ja mam taki pomysł, żeby może go, wiesz, w nocy tam go... Wziąć go i go, wiesz.
No możemy wziąć. Jeszcze zabierzemy gacie tam sprzedawcy. Bo śmierdzi w ogóle z niego ole.
To po cholerę ci jego gacie.
Żeby na maszt powiesić. Będziemy płynąć statkiem.
A, dobry pomysł. Tłusty dupsko ma. Dobra.
Podróżnicy, ratujcie mnie, będę z wami, będę wam wierny.
Mamy w dupie twojego murzyna, nara.
Tak możecie.
Ale sprzedam ci drewno.
Sprzedaj mu to drewno.
Ile dasz za siedem drewna?
Ja, ja idę urządzić chałupy trochę.
Hmm. Wynocha mi stąd, wynocha.
A mam, mam, mam.
A fuck you, bitch!
Zjadłem ci ciasto. O, Zbychu, jesteś.
No już jestem.
Dobra, je...
Musiałem go trochę okantować na pieniądze, ale ci się nie dało, no. Niestety.
No ładny, dwa łóżka.
A nie, wasz szlak trafi.
Masz, masz swoje łóżko i gdzieś idź spać, bo nie będziemy razem w jednym łóżku spać.
Dobra, dzięki.
Ej, sprawdź, czy może coś w skrzynce jest.
No jakiś papier. Pewnie do potarcia dupy i tyle.
Pokaż. Ej, tu jest coś napisane. Ej, czytać?
No czytaj.
Dobra. Uwaga, czytam. Jeśli ktoś znalazł tę kartkę, to znaczy, że jest jeszcze na nadzieja. Słuchajcie uważnie. Człowiek o niebieskiej skórze tak naprawdę inkarnacja szatana, która chce zniszczyć wszystko, dokładnie wszystko, cały świat, bez wyjątku. Udało mi się odkryć, że jedyną bronią, którą można go pokonać, to niebiańska stal. Jest tylko jed- jedna broń wykuta z tego. Niestety nie wiem, gdzie położenie tej broni się znajduje. Lecz możecie to odkryć w piramidzie o nazwie Heksam. Ta, y, ta piramida jest postawiona na pustyni. Słuchajcie uważnie. Resztę kartki zostawiam wieży, ponieważ muszę się śpieszyć. Niedługo mogę zginąć. Powiem wam tyle, że człowiek o niebieskiej skórze nazywa się... No i w tym momencie się kończy kartka.
Pewnie go znalazł.
Trzymaj, tak, zobacz sobie.
Mhm.
Dobra.
Trochę nabazgrał.
Słońce już niedługo zajdzie, murzynom trzeba uratować. Może będzie z nami podróżował. Ale przynajmniej ładna ta fontanna, nie?
W ogóle ładny tutaj krajobraz jest. Z górami takie ładniejsze.
Mie- A tak zauważ, to miasto jest tak zbudowane między górami właśnie. A kim dołku? Zauważyłeś?
Może by potwory tutaj nie przychodziły.
Albo po prostu, żeby to miasto było... Ej, pa, wieża! Widzisz ją?
No widzę.
No, że tam jest ukryta reszta kartki.
A może to jakaś wieża strażnicza?
Możliwe. Ale jakiejś innej tu wieży nie widzę na razie.
A to może teraz pójdziemy do tej wieży, a później uratujemy tego murzyna naszego.
Patrz, noc zachodzi. Nie chciał chyba byś między potworami biegać.
No nie wiem, no.
Ja bym na początku tej nocy uratował murzyna, może się potem gdzieś przyda w tej wieży.
Dobra, to teraz uratujemy murzyna, a później wyjdziemy na tą wieżę.
Czekaj. Ja się pójdę do domu przebrać, żeby nikt mnie nie poznał później.
A masz coś dla mnie?
Mam tylko to.
Hmm.
Może tam na straganie poszukaj, może coś tam znajdziesz dla siebie.
Dobrze, to znajdę.
Drzwi się zamyka! To nie obora! O, o, domek ładny, dużo przestrzeni. Czy to będzie trochę urządzić? Hmm. Tylko pytanie teraz, czy tego murzyna da się tak uratować? No, o, i wróciłeś?
No znalazłem coś, no ale to nie wiem, czy to jest dobre.
Pokaż mnie to.
No coś takiego. No, buciki takie fajne, cieplutkie. I to.
Tylko buty i hełm?
Hełm. Mhm.
To za chwilę będziesz musiał się w to ubrać, nie?
No. Mam nadzieję, że jak lama nie będę wyglądał, no jakiś wieśniak lub coś.
Dobra. To się w to...
Ja teraz jestem tak na modzie ubrany, no.
Aha.
No, jak kiedyś byłem modelem.
Miło mi to słyszeć. Dobra, noc zachodzi. Gotowy?
No gotowy, tylko jeszcze się ubiorę.
To się ubieraj. Szybko. Ale ty masz fajną głowę.
Z Adidasa.
Mhm.
<laughs> Szpan.
Mhm. Dobra, wieczór chyba można już iść, nie?
Po cichutku, powolutku.
Nie, poczekajmy do nocy lepiej, bo jeszcze nas zauważą. Mówię ci, lepiej nie ryzykować w nowym mieście. Ej, be, iść z mieczem czy z motyką?
Z motyjką. Jak ja.
Lepiej.
Dobra. D- Chodź jeszcze na chwilę.
To ja się przejdę może, no. Może do tego placu.
Nie. Czekaj chwilę, zostań w domie.
Popatrzymy się na rybki, jak pływają tutaj w tym stawku.
Dobra, już trochę tak ciemniej jest, można iść, nie?
No możemy iść.
Dobra, dawaj szybko, żeby nikt nie zauważył.
Dobra, to ja czytuję.
Dobra. Cicho. Wyłaź szybko. Murzynie, szybko, wyłaź.
Dziękuję wam, dziękuję wam podróżnicy, odwdzięczę się wam za to.
Dobra, szybko teraz do naszej chałupy. Naokoło, żeby nikt nas nie zauważył stamtąd. Hmm. Dziwna konstrukcja jest tego zamku, nie?
Tak jakby nawiedzony by był. A ludzie w nim może wcale nie są tak naprawdę ludźmi.
Możliwe.
No jak nie? To na pewno ludzie, bo i debil się ze mną targował. I nie dał mi murzyna za dwa złote.
Hm. Mamy murzyna za...
Cicho, żeby nas nie zauważyli.
Mamy murzyna za darmo, ciesz się. Dobra, wchodź, murzynie. Czekaj, pójdę wyczesnąć dla ciebie jakieś łóżko, żebyś miał na czym spać.
Wiesiu, mm.
Ja ci mojego nie dam.
Nie bij mnie. Masz bananka.
Norki
Au.
Niedobry był.
mieszkalne? Tu mieszka dozorca. Gdzie co to jest?
Zobacz, jak różowo tutaj się zrobiło.
Konie ma. Ukradnę łóżko.
A idź ty geju.
Ho, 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 mam łóżko, mam łóżko. Mam dla ciebie łóżko, murzynie.
Mhm.
Łap.
Dziękuję.
Dobra. O, banany rzucasz pod ziemię. Dobra, chodźmy lepiej spać. Eee. Nagrywam.
To wasza chata będzie.
Wal, wal go mocniej.
Idę do sklepu.
O, spoko.
Dobra, idę do sklepu. <laughs>
Muszę iść odebrać telefon.
Czekaj. Też, czekaj, też te powalę.
Nic na razie. Ja gram na komputerze, a Hubert ogląda telewizję. No. No, to jest. Dobra.
Ale spust.
Jedziemy z tym koksem.
Ale spust.
O! O!
O! O! A ja dostałem orgazmu bez, bezdotykowego.
Cały czas nagrywasz? I ty to cały czas nagrywasz?
No.
Wyjdź stąd.
<laughs>
On jest w...
Olej walony przez trzech naraz, nie?
Ale fail.
Ej, olej jest walony przez trzech naraz.
Bukaka... Stel, Stel Bukaka Warrior.
<laughs> Jeszcze przez Murzyna jest walony, nie? Czekaj, ja mam lepszego pomysłu. Ja se na niego... Czekaj, ja, ja se powalę. Czekajcie chwilę. Ej, Murzyn, nie odsuń się, bo ja nie widzę tej siebie. Dobra, czekajcie. O.
Ale beka.
Ej, lukajcie na to, chłopaki. Czekajcie. Fuck, no kurde, nie mogę walić te konia. Odsuń się, też chcę powalić. O yeah.
Ej no.
O. Kurwa, klawisze trwałe mi się włączyły. Uff, o! Masz spusta na ryj. Ale, ale tego, jaki łapczywy, nie? <laughs> Masz, te, macie wszyscy spusty na ryj. <laughs> Dobra, koniec nagrywania. <laughs>
Nie!